Szanowni Państwo, dzisiaj w temacie podejmie pan Wojciech Konstanty Kempa, który jest historykiem, dziennikarzem, autorem licznych publikacji historycznych, w tym pięciotomowego opracowania Okręg Śląski Armii Krajowej, a także prac na przedpolu Warszawy czy Ślązacy Czwartacy, badacz współczesnych dziejów, koncentrując się na badaniach historii Polski XX wieku, a ze szczególnym uwzględnieniem dziejów ruchu oporu społecznego i Polonii. Działacz opozycji demokratycznej w okresie PRL-u, za to również odznaczony stosownymi odznaczeniami. Bardzo mi jest miło powitać. Tutaj zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa, ponieważ nasi dziadowie służyli w tym samym 11. Pułku Piechoty stacjonując w Tarnowskich Górach. Wojtku, zapraszam Cię bardzo serdecznie i życzę Państwu bardzo miłego odbioru.
Witam Państwa serdecznie. Przyjechałem do Państwa z Siemianowic Śląskich, z Górnego Śląska, jak Andrzej. Jesteśmy Górnoślązakami z dziada pradziada. A niestety o Górnym Śląsku w Polsce ludzie niewiele wiedzą, niewiele nie znają historii Górnego Śląska i bardzo jako historyk i jako Ślązak nad tym boleję. Dlatego parę słów wprowadzenia. Dzieje Polski i Śląska rozeszły się już w XIV wieku. Od tamtej pory biegły odrębnymi torami, ale ludność polska na Śląsku mieszkała w dalszym ciągu. Od XVI wieku Śląsk był częścią pod względem politycznym świata niemieckiego. Najpierw w ramach monarchii Habsburgów, później w ramach pruskiej monarchii Hohenzollernów i później Zjednoczonych Niemiec. Przez całe te setki lat, przez stulecia, kiedy to Śląsk nie był częścią Polski, kiedy był częścią państwa niemieckiego, zwłaszcza w ciągu wieku XVIII i XIX, przybywali tam osadnicy z innych regionów Niemiec, no bo to było jedno i to samo państwo. Osiedlali się przede wszystkim w miastach i tam robili kariery, wiązali się z tą ziemią. Na to wszystko nałożyła się polityczna germanizacja, państwowa germanizacja. Chodziło o to, aby ludność śląska nie czuła się odrębna w stosunku do mieszkańców innych regionów Niemiec. Dlatego, żeby awansować na Śląsku w jakiejkolwiek hierarchii, w wojsku, w policji, w administracji, w przemyśle, no trzeba się było wyrzec polskości. No, byli tacy, którzy się temu poddawali. No, nikt z nas chyba nie ma wątpliwości co do tego, że ludzka psychika jest ułomna i nie wszyscy są tacy twardzi, żeby powiedzmy oprzeć się takim czy innym pokusom. No więc i na Śląsku tak to właśnie bywało. Ale z kolei ta polityka germanizacyjna rodziła opór. I takie niesamowite wydarzenie, o którym zawsze wspominam przy każdym moim wykładzie. Oto mamy styczeń 1903 roku. Wojciech Korfanty, kandydujący z Polskiego Komitetu Wyborczego, zostaje posłem do Reichstagu. I co się dzieje? Na ulice górnośląskich miast, jak zanotowano, wylegają tłumy ludzi i płynie z ich ust pieśń „Jeszcze Polska nie zginęła”. Proszę Państwa, to jest okres, kiedy o państwowości polskiej powoli już zapominano. Tej pieśni nie śpiewano na ulicach Warszawy, Poznania, innych polskich miast, a ta pieśń rozbrzmiała w miastach Górnego Śląska, w miastach, wioskach. I to było niesamowite wydarzenie. Górny Śląsk nagle znalazł się w awangardzie ruchu na rzecz odzyskania niepodległości. Nie przypadkiem Korfantego nazywamy jednym z ojców niepodległości. Bo to nie sam Korfanty, to oczywiście całe zaplecze, które pracowało na jego rzecz. I Korfanty został nieformalnym przywódcą społeczności polskiej w całym zaborze niemieckim. No, ta rola Górnego Śląska w tym momencie była niesamowita, a mamy setki lat rozłąki. I mimo to ta polskość trwała, ale obok Polaków żyli Niemcy. Korfanty zdobył niewiele ponad 50% głosów. 49% głosów zdobył jego przeciwnik. Także widzimy, jaka tu była niesamowita sytuacja. Moi pradziadkowie walczyli w powstaniach śląskich, ale nie będę tu o powstaniach śląskich opowiadał, podam tylko jedną rzecz. 40 tysięcy ludzi było zorganizowanych w Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska w przeddzień wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego. Jaka to jest masa ludzi, jeżeli weźmiemy pod uwagę niewielki stosunkowo region. I na zbiórce stawiennictwo było niemal 100-procentowe, a przecież zbierali się w nocy. Wszyscy przyszli. Są listy, które się zachowały, one są oryginalne, można je wszystkie przeczytać i jest podhaczane, prawie przy każdym jest ptaszek. W związku z czym widzimy 100-procentowe stawiennictwo, jaka dyscyplina. Ale żeby nie było tak różowo, w Selbstschutzu, a więc w niemieckim odpowiedniku POW Górnego Śląska, było 35 tysięcy ludzi. Śląsk był niesamowicie podzielony.
I dlaczego o tym mówię? Bo często się pytam, to ci Ślązacy byli propolscy czy proniemieccy? Byli tacy i tacy, a podział był niezwykle silny i bardzo ostry. Chociaż czasami były takie grupy społeczne, gdzie ten podział układał się w sposób bardzo dziwny. Patrzymy na listy powstańców śląskich i widzimy tam Scholz, SCHOLZ, Schmidt, prawda? Nazwiska z U umlaut, polscy patrioci. Dlaczego? Bo wychowując się pośród Polaków, grali z chłopakami w piłkę, chodzili na brydża, jeden z drugim zakochał się w Polsce, prawda? Dochodziło do mieszanych małżeństw i co? On się czuł Polakiem, chociaż jego dziadek czy ojciec nawet był Niemcem. Ale odwrotnie, było tych przypadków jeszcze więcej. No bo jak powiedziałem, ta germanizacja następowała. Jak spojrzymy na listy członków Selbstschutzu, ogromna część ma typowo polskie nazwisko. W Gestapo mamy takiego bandytę, który się nazywał Kapusta. No typowo niemieckie nazwisko byśmy powiedzieli. No tak, taka sytuacja była na Górnym Śląsku. I wybucha druga wojna światowa. Wojsko polskie w nocy z 2 na 3 września opuszcza Górny Śląsk i na miejscu pozostają oddziały ochotnicze złożone z byłych powstańców śląskich i harcerzy. I bronią bohatersko w różnych miejscach. Oczywiście Niemcy ten opór przełamują, bo nie o to chodzi, że chyba nikt się nie łudził, że powstrzymają Wehrmacht. Ale ten gest był niesamowity. I z miejsca rodzi się ruch oporu. Tak jak Andrzej powiedział, jestem autorem pięciotomowego opracowania Okręg Śląski Armii Krajowej. To było coś niesamowitego, jak masowy charakter miała Armia Krajowa na Górnym Śląsku. Jeden z najliczniejszych okręgów w skali kraju, przy bardzo trudnej sytuacji, bo na Śląsku ściany miały uszy. Gestapowiec w Lublinie czy w Warszawie nie znał miejscowego środowiska. Na Śląsku to był miejscowy człowiek, który wiedział, kto gdzie, co robił przed wojną. Od razu, jak Niemcy wkraczali, mieli gotowe listy proskrypcyjne i 1500 ludzi od razu rozstrzelano. Tysiące ludzi trafiły do obozów koncentracyjnych. Przepraszam bardzo. Taka była sytuacja niestety na Górnym Śląsku. Ale Okręg Śląski raz za razem rozbijany, odradzał się niczym Feniks z popiołów. Przy czym ponosił ogromne straty. Tylko jeden okręg w skali kraju, gdy chodzi o Armię Krajową, poniósł większe straty w czasie II wojny światowej. To był Okręg Warszawski. Ale warszawiacy w większości zginęli w Powstaniu Warszawskim.
Ślązacy ginęli na gilotynie w Katowicach, w Berlinie Plötzensee, w samym tylko w więzieniu w Katowicach zgilotynowano 600 akowców. Do KL Auschwitz trafiło 26 tysięcy mieszkańców prowincji górnośląskiej, nie licząc Żydów i Cyganów. 26 tysięcy. Nie licząc Żydów i Cyganów, bo oni byli odrębnie numerowani. No niestety dla niemieckich nazistów człowiek był tylko numerem. Te numery później próbowano przypisać do konkretnych nazwisk. To się w dużej mierze udało. Nie w całości, ale wiemy, że to było 26 tysięcy osób, nie licząc Żydów i Cyganów, z czego 16 tysięcy wojny nie przeżyło. Hekatomba, jedno z największych miejsc kaźni Ślązaków. Dla mnie szczególnie ważny. Dlaczego? Bo tam stracił życie mój dziadek, tam stracił życie brat mojej babci. Mój dziadek, jak już zasygnalizował Andrzej, był oficerem Wojska Polskiego, później był oficerem Armii Krajowej, członkiem sztabu Inspektoratu Katowickiego AK. Jako że znalazł zatrudnienie w żwirowni w Oświęcimiu, gdzie wybierano żwir z Soły, firma była pod zarządem SS. Pracowali tam więźniowie, ci trzymani w obozie koncentracyjnym Auschwitz. W związku z czym właśnie jemu zlecono nawiązanie kontaktu z obozem koncentracyjnym Auschwitz i to on był autorem wszystkich raportów, bo mówimy Pilecki, tak, chwała mu za to, ale on musiał komuś przekazać na zewnątrz, prawda? Więc wszystkie raporty albo były jego autorstwa, albo przechodziły przez jego ręce. On był po prostu tym łącznikiem między KL Auschwitz. Niestety w lutym 1944 roku został aresztowany, skazany przez Sondergericht na karę śmierci i stracony w KL Auschwitz. Także to jest taka moja osobista tutaj dygresja. Tak jak powiedziałem, Ślązacy byli niesamowicie podzieleni. Nie ma jednych Ślązaków. Byli polscy Ślązacy i byli niemieccy Ślązacy. I co ciekawe, kiedy Niemcy się wycofali, weszli Rosjanie. Oczywiście aresztowani byli akowcy, ale aresztowani byli też hitlerowcy, tak? Siedzieli często w tej samej celi, razem dzielili cele ludzie, którzy byli po dwóch stronach barykady. I to był kolejny dramat. Ale co się działo później? No ja pamiętam lata 70., 80. Ja sobie nie przypominam proniemieckich Ślązaków. Takich nie było. Gdzie oni wyparowali nagle?
Nie dało się spotkać kogoś takiego, który by mówił, o, za Niemca to było fajnie. Tego oni idealnie się zakamuflowali. Zniknęli po prostu z widoku. Nikt się nie przyznawał. Nie było czegoś takiego, a bo mój ojciec, mój dziadek był w Wehrmachcie. To był temat wstydliwy, w związku z czym nikt się do tego nie przyznawał. Ja byłem aż zdziwiony, no, bo mnie historia <laughs> interesowała, no gdzie oni się podzieli, no przecież oni muszą być. No przecież skoro byli, a ich nie ma. I oto przychodzi rok 90., wszystko się zmienia, burzymy w Siemianowicach pomnik Wdzięczności Armii Radzieckiej, prawda, podobnie jak w innych miastach. Ale nagle o powstaniach śląskich przestajemy rozmawiać. Przestajemy rozmawiać o AK na Śląsku. Mówimy o represjach komunistycznych. Oczywiście ja to w pierwszym okresie traktowałem jako pewnego rodzaju reakcja, odreagowanie. No ja sam byłem aresztowany w 1984 roku, byłem później zwolniony, za poręczeniem szkoły zwolniony, amnestionowany w 1984 roku. Mocno dostałem po piętach na przesłuchaniu, nawet biskup Bednorz list wystosował w tej sprawie, w jaki sposób ja zostałem pobity i to było czytane w kościołach na Śląsku. Więc dla mnie temat represji komunistycznych też był ważny. Ale on tak jakby wyparł tamte wydarzenia. Nagle przestaliśmy rozmawiać o Auschwitz, że tam ginęli Ślązacy. I oto ja któregoś razu jadę do kolegów historyków, do innego miasta. Wiesz, no bo mój dziadek to w Auschwitz został zabity. To był Żydem. No taka reakcja. Ludzie przestali w ogóle kojarzyć Auschwitz z miejscem kaźni Polaków. Gdzieś żeśmy wyparli całą tą sytuację. Jak niesamowicie, tak jak powiedziałem, do pewnego momentu tych proniemieckich Ślązaków nie było. Oni zniknęli, oni się rozpłynęli w powietrzu, nikt się nie przyznawał, że ma takie poglądy, nie tylko w sferze publicznej. Tego nie było w rozmowach prywatnych. W klasie, wśród kolegów, wśród znajomych, na koloniach nikt takich deklaracji nie składał. I nagle się to wszystko zmienia. Nagle zaczynają wychodzić książki, gdzie o AK na Śląsku, no to ja zacząłem w pewnym momencie pisać, bo mnie to zdenerwowało, że nikt nie pisze. I zabrałem się za to opracowanie i nagle okazało się, że jest ogromne zainteresowanie, jest zapotrzebowanie. Ale jakoś na Uniwersytecie Śląskim tego typu opracowania nie powstawały. Nie, tam powstawały inne. O Ślązakach w Wehrmachcie. Nagle to przestał być wstydliwy temat. Ja to w pełni rozumiem jako Ślązak. Powiem wprost, no, mój dziadek był oficerem AK, Ale jego brat był wcielony do Wehrmachtu, zginął w mundurze niemieckim. Nie dlatego, że czuł się Niemcem, po prostu wszystkich wciągali. I to był dramat dla naszej rodziny. To było coś, to było podwójnie przykre, że się tak wyrażę, bo on zginął w znienawidzonym mundurze i myśmy wszyscy mieli tego świadomość. Myśmy wiedzieli, że on był w tym Wehrmachcie, prawda? My mamy zdjęcia, gdzie krótko przed tymi dramatycznymi sytuacjami jest mój dziadek i jego brat, siedzą na weselu, gdzie się zresztą mój dziadek poznał z moją babcią i on jest w mundurze niemieckim, prawda? A mój dziadek jest w garniturze i potem obaj giną. Jeden jako żołnierz niemiecki, drugi jako oficer Wojska Polskiego. Takie dramaty były i to o tym też trzeba mówić, ale to trzeba... Ja od państwa polskiego oczekuję tego, że będzie ono to przedstawiać od strony polskiej, a nie, że to są nasi chłopcy, bo ginęli w mundurach Wehrmachtu. Nie, zostali wcieleni i to był dramat. I służyli razem z tymi hitlerowcami, którzy im wcześniej pluli w twarz i się z nich naśmiewali, tak? Bo to tak wyglądało. Przecież jakie upodlenie było, przecież ja to mam w pamiętnikach różnego rodzaju. No i co, jakby, bo to wasze sezonowe państwo już przestało istnieć, tak? Ha, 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 pluli na nich, śmiali się, ale później jak do wojska był pobór, no to ich zabrali, tak? Niektórzy zdezerterowali. Wielu było takich, którzy później trafili do polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Przecież 86 tysięcy żołnierzy polskich sił zbrojnych to byli żołnierze Wehrmachtu. To była ogromna masa luda. I ja oczekuję od państwa polskiego, że będzie to prezentować od polskiej strony, taka jaka jest mi bliska, że o Armii Krajowej na Śląsku ja będę się wszystkiego dowiadywał, a nie temat nie istnieje. Nagle wylansowano temat tragedia Górnośląska. No oczywiście, że to co robili Rosjanie po wejściu na Górny Śląsk, to była tragedia. To, co spotkało moich bliskich, byłych akowców, członków mojej rodziny, którzy później nagle trafili do sowieckich i do komunistycznych obozów, tak? To była tragedia. Słynny Gürtler, samo nazwisko, G. U Umlaut, Gürtler. Joachim Gürtler był ważną osobą w AK. Został skazany na karę śmierci przez Niemców, zgilotynowany podczas jednej Egzekucji z księdzem Janem Machą, błogosławionym, bo oni blisko ze sobą współpracowali, to był ten sam proces. Ale jego brat Stefan został po wojnie skazany na karę śmierci przez komunistów. I to są rzeczywiście dramaty i to jest tragedia. Ale u nas to się zaczęło przedstawiać w taki sposób, że to Polacy prześladowali Ślązaków. Tak, oczywiście. Ci, co byli w NSDAP, trafili tam razem z akowcami. I to my też mówmy o tym. W taki sposób. A nie udawajmy, że tego nie ma. No bo oczywiście ta inna narracja. No bo wiesz, jego rodzice witali Wehrmacht, on się tu czuje Niemcem, jemu jest przykro. Ja wiem, my się spotykamy ze sobą. Ja dzisiaj nagle tych Niemców, oni się nagle gdzieś objawili. I przez powiedzmy do 89 roku oni się do tego nie przyznawali. Dzisiaj dyskutujemy twardo. No, jesteśmy kolegami, no bo mieszkamy po sąsiedzku, jesteśmy ludźmi, my musimy ze sobą rozmawiać, ale jak przechodzi dyskusja na tory historyczne, to ja trzymam swoje, on swoje, a czasami jest ostro, ale potrafimy kulturalnie ze sobą dyskutować. Ale nie zakopujmy tych podziałów w imię właściwie nie wiadomo czego, bo nagle się okazuje, że tamten głos w państwie polskim brzmi donioślej niż ten głos, którego my tu oczekujemy jako śląscy Polacy. Państwo polskie powinno nas wspierać, a nie wyciągać rękę w imię źle pojętej politycznej poprawności do tej drugiej strony. A niestety, niezależnie od tego, jaki jest rząd, bo wiele osób tego nawet dzisiaj już nie rozumie, to zostało tak zabagnione, że ja spotykając się z ludźmi z innych regionów, słyszę, no my was Ślązaków rozumiemy, wy się macie prawo nie czuć Polakami. <laughs> No, mnie to obraża po prostu. Mnie to niestety obraża. No dziękuję Państwu za uwagę, to tyle.